La rue nous appelle, on n'a pas le choix. On court après les rêves, mais le temps s'en va. Les nuits sont longues, les jours trop courts. On cherche la lumière au fond du parcours. Wchodzę na beat, to jest czysta energia. Prawda na wersach, i fikcja, nie chemia. Mówią mi stój, ale biegnę do przodu. Nie mam już czasu na życie w odwrocie. Cienie za mną, lecz patrzę przed siebie. Blizny na sercu jak mapy na ciele. Znam ból i stratę, lecz walczę o swoje. Nie ma opcji, żeby skończyć na dole. On vit, on tombe, on rêve encore. Le feu brûle dans nos corps. La rue parle, faut écouter, mais jamais, jamais reculer. Za dużo nocy, co pachną problemem. Za dużo myśli, co giną pod niebem. Świat chce nas łamać, ale my stoimy. Nie jesteśmy marionetkami systemu. Zasady gry są tutaj bezlitosne. Ci, co upadli, wiedzą, co proste. Nie mam złudzeń, bo życie jest testem. Biorę swój los i zmieniam go w wersy. Patrzę w lustro, widzę wojnę i pokój. Nie wiem, co dalej, lecz idę do przodu. Każdy dzień to walka o lepsze jutro. Nie dam się złamać, choć życie to sudoku. Wchodzę na beat, to jest czysta energia. Prawda na wersach, ty fikcja, nie chemia. Mówią mi stój, ale biegnę do przodu. Nie mam już czasu na życie w odwrocie. Cienie za mną, lecz patrzę przed siebie. Blizny na sercu jak mapy na ciele. Znam ból i stratę, lecz walczę o swoje. Nie ma opcji, żeby skończyć na dole. On vit, on tombe, on rêve encore. Le feu brûle dans nos corps. La rue parle, faut écouter, mais jamais, jamais reculer. Za dużo nocy, co pachną problemem. Za dużo myśli, co giną pod niebem. Świat chce nas łamać, ale my stoimy. Nie jesteśmy marionetkami systemu. Zasady gry są tutaj bezlitosne. Ci, co upadli, wiedzą, co proste. Nie mam złudzeń, bo życie jest testem. Biorę swój los i zmieniam go w wersy. Patrzę w lustro, widzę wojnę i pokój. Nie wiem, co dalej, lecz idę do przodu. Każdy dzień to walka o lepsze jutro. Nie dam się złamać, choć życie to sudoku.